Witajcie, jestem Łukasz, mieszkam w Lublinie, jestem nudnym gościem. Dziś wyprowadzę psa. Wysyłajcie es em esy, bym wiedział, gdzie go wyprowadzić. Pod numer siedem tysięcy dziewięćset o treści jestem nudny, no to start. A no tak, koszt es em esa wynosi siedemnaście złotych i pięćdziesiąt osiem groszy. Pamiętacie mojego psa? Nazywa się Kicia. Bo tak zwykle nazywają się psy, więc też go tak nazwałem. Dobra, najwięcej głosów jest na wyprowadzenie psa do cyrku. I tak pies z właścicielem wyruszyli do cyrku. A tam zobaczyli tego gościa.
Jestem klaunem. Haha. Lubię zabawiać zwierzaki. Poproszę tego psa z ostatniego rzędu.
Ale pies mu tak przywalił, że klaun umarł. Dobra, wsi wracamy do domu.